Siema, kochani. Ja tylko tutaj przyszedłem się ogolić, nic więcej, bo idę na siłownię. I chcę na siłowni wyglądać bardzo, bardzo ładnie, ponieważ ja jestem na siłowni z dwóch powodów. Pierwszy powód to, żeby ćwiczyć, ok? I to nie jest tak, że ja sobie tam siedzę i ładnie wyglądam, ale to też. Dlatego muszę się kurwa ogolić, muszę, wiecie, założyć kolczyki, muszę się ładnie ubrać, muszę mieć ładne wdzianko, ładne buty, żeby po prostu się komfortowo czuć. I wtedy trening idzie jakoś tak łatwo. Po prostu czuję kurwa jak król siłowni, czuję się jak największa gwiazda na tej siłowni. I prawdopodobnie nią jestem, bo kurwa. Nie wiem, czemu tak jest, ale mam takie miejsca po prostu, których kurwa nienawidzę golić. I chodzi mi tutaj o szyję. I mam tutaj jedno miejsce na szyi, w którym zawsze mi się robią jakieś, nie wiem, kurwa, jakieś wrośnięte włoski, zawsze mam tutaj czerwone, zawsze mam tu podrażnione. I po prostu nienawidzę, kurwa, golić brody i szyi. To są najgorsze miejsca do golenia, kurwa, jebać brodę i szyję, tak po całości. Żeby nie było, jestem wdzięczny za moją brodę i szyję. W ogóle muszę was jakoś postawić lepiej, bo wy kurwa tak stoicie jak nie, jak takie cipy. Nie żeby cipa to była obraza oczywiście. Uuu, okej. Okej. Boobs is out, yeah, ass is out, yeah, ooh, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it.
Okay, okay. Boobs is out, ooh, ass is out, ooh, ooh, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it.
Don't care about the world. Ta, ta, ra, ra, ra. Wyglądam jak pojebany i jestem pojebany. I to nic złego, bo mam małego i to nic złego, ale to była nieprawda. Zaraz się zżygam. Patrzcie, kupiłem coś takiego, to nie jest współpraca, nie nic, ale kurwa fajne. Szczerze, naprawdę fajne. I wydaje mi się, że to jest najlepsza rzecz, którą miałem do twarzy. Jeśli ktoś by się zastanawiał, co kupić, to kurwa to. A, no i w ogóle to, tak chciałem o tym w sumie później porozmawiać, ale porozmawiamy o tym teraz. Nie śledziłem za bardzo, co się dzieje z tą Eurowizją. Pomijając Babe'a, bo no kurwa, jak można było tego nie widzieć. I jeśli nie wiesz, o co chodzi z Babe'a, it's kinda crazy, to kurwa, żyjesz dosłownie jak jakiś pierdolony człowiek pierwotny, no bo Weź w ogóle, no. Mam kilka zażaleń, jeśli chodzi o Eurowizję. Dlaczego to tak działa, że zanim będzie ta Eurowizja, to my już widzimy, kurwa, wszystkie piosenki z układami, jakby widzimy dokładnie ten występ, jaki będzie na docelowej Eurowizji. Dlaczego? Ja tego absolutnie nie rozumiem. Dlaczego to nie może być jakiś element zaskoczenia? Dlaczego to nie może być jakaś niespodzianka dla nas? Tylko to, kurwa, już musi być wszystko wiadomo wcześniej. Wiecie, wszyscy już znają te występy, wszyscy wiedzą, kto wygra. I nie rozumiem tego, naprawdę tego, kurwa, nie rozumiem. Jakby, co jest fajnego w oglądaniu 5 razy tego samego występu? To jest moje pytanie. Jakby nie chcę urazić żadnych fanów Eurowizji, to jest po prostu moje szczere pytanie. Co jest w tym, kurwa, fajnego? Przepraszam, ale poziom tej Eurowizji to był, kurwa, jakiś... Ja nie wiem, to była jakaś pomyłka i dlaczego widać mi, kurwa, cycki? Nie oglądałem ogólnie całej Eurowizji, żeby nie było. Francja mi się całkiem podobała. Nie podobała mi się Szwecja, w ogóle nie rozumiem absolutnie tego fenomenu. Moim zdaniem ona strasznie darła mordę i wcale nie śpiewała ładnie. To wcale nie było jakiś popis wokalny, to nie było nic takiego wow, co nie wiem, nikt by nie potrafił zrobić, kurwa. Ja nie jestem żadnym specjalistą, ale no lubię muzykę i słucham bardzo dużo muzyki i mam wrażenie, że trochę się znam na muzyce i potrafię odróżnić to, co jest dobre, od tego, co jest złe. I to, kurwa, to może nie było złe, ale nie było dobre. Dobra, wiecie, powieszę go tu. I co? Patrzcie, Edyta Górniak, nie? Wszyscy wiemy, że jest pojebana. Ale no, przecież występ Edyty Górniak na Eurowizji był lepszy, kurwa, niż każdy występ na Eurowizji, jaki widziałem w ogóle chyba na przestrzeni ostatnich lat. No, może nie, no było kilka fajnych występów. Podobała mi się Portugalia jakieś kilka lat temu. Ten taki gościu, co wygrał, co był chory. Witaminka C, bardzo ważna. No i po prostu jestem trochę jestem załamany, zawiedziony i rozczarowany, w sensie może nie rozczarowany, bo spodziewałem się tego, że jakby poziom tego to nie będzie nic niesamowitego, nic kurwa nie wiadomo jak, wiecie, odważnego i szokującego, zapierającego dech w piersi. Jakby mimo, że uważam, że Edytka robi wątpliwe rzeczy, jest wątpliwą osobą, ale jakby ja też, więc spoko. To, no kurwa, jej występ na Eurowizji był naprawdę bardzo dobry i uważam, że w tych czasach nie mamy takich występów. Jakby nie jest jakiś taki talent, moim zdaniem, który powinien być pokazywany w telewizji przed milionami osób. W sensie, no jakby takie piosenki lecą w radiu na co dzień. Dlaczego nie możemy mieć czegoś fajnego, czegoś oryginalnego? Dlaczego musimy mieć coś kurwa nudnego, zwykłego i basicowego? Dlaczego nie możemy faktycznie wspierać utalentowanych ludzi, którzy umieją śpiewać i mają do zaprezentowania coś ciekawego i oryginalnego swoją osobą i swoją piosenką? Jak ja widziałem niektóre występy, tam na przykład ten ziomek z jakiego on był kraju, nie wiem, ale taki ziomek, co tak szeptał, jakby ta piosenka nie była taka zła. Trochę dawało mi taki Billie Eilish, tylko takie po cięciach budżetowych. I on całą piosenkę szeptał. Ja nie zrozumiałem ani jednego kurwa słowa, ani kurwa jednego. Jakby...
Bitch! Głośniej, kurwa, bo nie słyszę! Dlaczego nie mogą zaprosić ludzi, którzy są naprawdę utalentowani? Nie wiem, no jakby nie są może popularni, ale są utalentowani i jakby wiecie, umieją faktycznie śpiewać, no. Nie rozumiem, przecież tacy ludzie istnieją, jest ich naprawdę dużo i nie rozumiem, dlaczego, kurwa, każdy kraj po kolei wybrał osoby, które tak średnio umieją śpiewać, szczerze. Jakby oni na pewno mają tyle osób do wyboru, które potrafią zajebiście śpiewać. I co się z nimi stało? Gdzie one są, kurwa? Poszły na kajaki? Dobra, nieważne. Czym ja się właśnie smarowałem? SPF-em, tak? Dobra, to jesteśmy już prawie zrobieni. To jest moje najdłuższe wyjście na siłownię ever. Ale wiecie, odpaliłem się. Odpaliłem się i mam nadzieję, że to audio nie będzie wam jakoś przeszkadzać strasznie, bo no w łazience, wiecie, jest tak jak jest, tak? Jest echo, jest... No. Idę się ubrać i lecę na siłkę i no, wrócę do was. Tylko muszę coś z włosami zrobić. O pierdolę. Kurwa mać, no. A wiecie co? Idę na siłkę. Stęskniłeś się za moimi widzami? No, bardzo się stęsknił. No sorry już, przepraszam. Obraziłem cię po psiemu, tak? Przepraszam, misiek, przepraszam.
Siema, tutaj Szymon Komentator. Wiecie, za co jeszcze przepraszam? Za ten jebany kurz. Na to pewne usprawiedliwienie, okej? Jakby ja sobie odkurzam regularnie, okej? U mnie w pokoju jest czysto. I to, że tak widać kurz na tym całym filmie, kurwa, do końca, to jest kwestia tego, że jakby idealnie przed kamerą przechodzi taka stróżka światła. I w tym małym paśmie światła widać po prostu dosłownie każdy, kurwa, każde ziarenko kurzu. I przestańcie, jeśli chcieliście, to przestańcie mi mówić, kurwa, że mam brudno w pokoju, bo nie mam. I ten kurz to jest tylko i wyłącznie zasługa tego, że jest światło idealnie padające, kurwa, tak w kamerę, okej? Ja wiem, że to wygląda jak latający łupież dookoła, ale no nie. Nie mam łupieżu. Miałem przez chwilę, ale już nie.
Wróciłem właśnie z siłowni i szczerze powiedziawszy mam na sobie cały czas te same ubrania i tak nie myłem się jeszcze i tak nie uważam, że jest coś w tym złego i tak zaraz się kurwa umyję, więc się nie martwcie, spokojnie, po prostu nie lubię się myć na siłowni, bo u mnie na siłowni są jakby dwa prysznice, to tam jest po prostu szyba, kurwa, i od razu jak są te dwa prysznice, to jest normalnie łazienka i jakby ja nie jestem na tyle odważny i czuję się na tyle komfortowo chyba ze swoim ciałem, żeby być nago przy ludziach, którzy przechodzą w tej łazience. To jakby nie jest moja bajka, okej? To nie jest coś, co mi sprawia przyjemność, szczerze, i po prostu jak mam wybór, to wolę umyć się w domu, na spokojnie. Powiedzmy, chodzę na tą siłownię tak 2-3 razy w tygodniu i
Mam kilka przemyśleń. Po pierwsze, dlaczego niektórzy chłopcy w wieku lat 15 chodzą na siłownię i kurwa siedzą po prostu i nic nie robią i po prostu gadają i siedzą wszyscy przy jednym sprzęcie po pół godziny, kurwa. Jakby ja rozumiem, że niektórzy, nie wiem, pracują na siłowni, czy faktycznie spędzają bardzo dużo czasu na siłowni i to jest jakby duża część ich dnia. Rozumiem to, że oni może tak się nie spieszą ze wszystkim, ale no są też osoby, które się spieszą, którym zależy na tym, żeby po prostu poćwiczyć i zrobić ćwiczenie, kurwa, i skończyć i wyjść, nie? A są takie osoby właśnie, które zajmują te sprzęty nie wiadomo ile, albo zajmują trzy sprzęty naraz i przechodzą między tymi sprzętami co chwila, kurwa, i trzy sprzęty naraz są zajęte po prostu przez pół godziny. Co jest? Chcesz wyjść? To wyjdź. Opowiem wam jedną sytuację, która mi się przytrafiła na siłowni, ok? A więc byłem na siłowni i wyszedłem. I tak, wiecie, ćwiczę sobie, ćwiczę i nagle, kurwa, patrzę i nie wierzę własnym oczom po prostu. Ziomal, z którym kiedyś się spotkałem, z Tindera, tak jakiś czas temu. I był, kurwa, był straszny. W moich oczach wizualnie i jakby z charakteru po prostu totalnie, totalnie nie moje klimaty. W ogóle przeciwieństwo osoby, z którą jakby ja bym chciał się spotkać. Spotkaliśmy się dosłownie na półtorej godziny, 2 godziny. Ja powiedziałem, że muszę się zawijać. I on pod koniec tego spotkania powiedział, że bardzo się cieszy, że poznał taką fajną osobę jak ja i że cieszy się na nowy etap w swoim życiu, a ja miałem takie: czy ty siebie słyszysz w tym momencie? Jakby gadaliśmy ze sobą półtorej godziny i po prostu jestem dobrym aktorem i potrafię udawać, że jestem zainteresowany rozmową i potrafię udawać, że konwersacja i dana osoba mnie interesuje. Chociaż tak naprawdę jedyne, o czym myślę, to po prostu wrócić do domu. Tak naprawdę jedyne, o czym marzę, to po prostu, żebyś powiedział mi, że musisz już wracać. Wtedy ja powiem, o nie, naprawdę tak miło mi się rozmawiało, no co ty? A tak naprawdę w głębi serca po prostu będę się cieszył niezmiernie, że w końcu, kurwa, nie muszę znosić twojego pierdolenia, okej? Ten ziomal mi nic nie zrobił, tak? Po prostu to nie był mój vibe, okej? I tyle. To jakby on nic nie zrobił złego. To po prostu nie był mój vibe. Totalnie nie moja osoba wizualnie i z charakteru. No dobra, i jestem na tej siłce, nie? Patrzę i zgadnijcie, kogo kurwa widzę. No chyba nie Elona Muska, co nie? Po prostu serce mi stanęło, bo miałem takie, Boże Święty, no on pisał do mnie dużo razy, potem ja mu nie odpisałem dosłownie ani razu. No i wydaje mi się, że to powinna być też taka troszeczkę sugestia dla tej osoby. Ja czasem po prostu wolę się nie odzywać, niż mówić danej osobie, że jej nie lubię, czy że po prostu to nie jest to. Bo idę na łatwiznę, ja wiem, że to jest złe, ale ja też jestem człowiekiem, okej? I nie jestem idealny i mam swoje słabości i kurwa nie mam czasem psychy po prostu powiedzieć komuś prosto w twarz, że nie lubię tej osoby, po prostu przestanę się do niej odzywać, okej? Typ do mnie podszedł, powiedział cześć, jeszcze z takim, wiecie, z takim uśmieszkiem, takim No cześć. Ja takie hej. Fajnie, że nie odpisałeś mi ani razu na ani jedną wiadomość. Ja takie... <laughs> Widocznie miałem powody. Odwróciłem się i poszedłem dalej ćwiczyć i ignorowałem po prostu jego obecność na tej siłowni. No, takie sytuacje mnie po prostu demotywują i sprawiają, że kurwa nie chcę wychodzić z domu. A w sumie taka puenta, taka rada dla was z tego wszystkiego. Bądźcie kurwa mili, okej? Rozwiązujcie swoje problemy w jak najmniej toksyczny sposób, bo jak potem nagle z dupy spotkacie osoby, które trochę gorzej potraktowaliście, to jest kurwa najgorsze. To jest lekcja z mojego dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobało i to po prostu było takie głupie pierdolenie, ale no lubię tak głupio pierdolić. Mam nadzieję, że niektórzy też lubią tego słuchać, także jakby to by było na tyle. Ja się żegnam. Siema skurwysyny. Widzimy się w następnym filmiku. Love you!